Jak w każde ferie rozpoczynamy i w te ferie zimowe zabawę dla Was, dla dzieci, dla młodzieży, żebyście mogli tutaj wspaniale się bawić. Zanim więcej informacji powiem odnośnie dyskotek, to bardzo serdecznie przywitamy gospodarza naszego miasta, pana burmistrza Franciszka Października. Bardzo proszę o oklaski.
Życzę przede wszystkim miłych ferii, pogodnych i zdrowych. Tych, co będą na miejscu w Oławie, życzę Wam przyjemnej zabawy i myślę, że wtorki i czwartki przez ferie będą bywać dyskoteki. Wszystkiego najlepszego, przyjemnej zabawy i dużo radości.